Szanowni Państwo, witamy Was serdecznie.
Cieszymy się, że możemy do wszystkich powiedzieć wesołych świąt!
Wesołych świąt! W ten grudniowy wieczór chcielibyśmy do każdego zanieść atmosferę świąt.
A także opowiedzieć o najważniejszych tradycjach związanych z obchodami Bożego Narodzenia.
Jedna z najpopularniejszych tradycji to ozdabianie choinki.
Tradycyjnie za kilka dni przed Bożym Narodzeniem w domach pojawia się choinka.
Ale czy znacie, co symbolizują zabawki na niej?
Łańcuch ma za zadanie scalać rodzinę.
Ciasteczka zapewniać słodkie życie.
A dzwoneczki dobre wieści.
Choinka zaczęto ozdabiać w osiemnastym wieku. Zapoczątkowano to ta tradycja od Niemiec.
Od dawna jest zwyczaj ozdabiać ciasteczkami, specjalnie wybieranymi malutkimi jabłuszkami i ozdobami z papieru. Gdy pojawiła się choinka, zawieszano na niej takie same ozdoby, które miały swoją symbolikę.
Słodkości oznaczają radość. Wieszano kruche ciasteczka i pierniczki, cukierki miały kształt długich sopelków, słodycze te symbolizują radość z narodzenia Bożej Dzieciny. Pierniczki miały zapewniać miłość, zdrowe życie.
Dzwoneczki symbolizują dobre nowiny. Według tradycji chrześcijańskiej zwiastowały radość z pokonanego zła. Wieszając je na choince, wierzono, że rodzina będzie dostawać dużo dobrych nowin.
Łańcuchy symbolizują scalenie. W tym przypadku rodziny. Klejano go, łącząc ze sobą kółeczka. Każdy może je zrobić samodzielnie z kolorowych papierków lub ze słomy. Musiał być bardzo długi, aby można było im dokładnie oplecać całą choinkę. Od szczytu i w sam dół.
Jabłka symbolizują zdrowie i urodę. Wieszano małe i średniej wielkości, koniecznie czerwone. Symbolizowały biblijny owoc, którym wąż kusił Adama i Ewę.
Anioł to opiekun domu i ludzi. Główki aniołów wycinano z papieru i doklejano im bubułkowe sukienki oraz skrzydła. Ten dobry duch miał chronić dom i jego mieszkańców przed złymi mocami.
Światełka to symbol nadejścia Jezusa. Przypominały o przyjściu na świat Chrystusa, światła dla błądzących pogan. Etnografowie twierdzą, że obecność światełek na drzewku wywodzi się z dawnego kultu ognia.
Orzech to symbol dobrobytu. E, Poza dobrobytem zapewniał także mądrość.
Gwiazda prowadzi do Trzech Króli. Jej miejsce znajdowało się zawsze na czubku choinki. W tradycji ludowej gwiazda miała także pomagać znaleźć drogę do domu, którzy wyjechali.
No, świetnie, choinka już ubrana. A czy wiecie, kiedy trzeba rozebrać choinkę?
Najprostszą odpowiedzią na pytanie, kiedy rozebrać choinkę, jest wtedy, kiedy się sypie. Choinka, spod której codziennie wymiatasz solidną warstwę igieł, nie zdobi już domu. Zgodnie z tradycją funkcjonują trzy terminy, do których należy rozebrać choinkę.
Pierwszy do szóstego stycznia, czyli do objawienia pańskiego, święta nazywane Trzech Króli.
W niedzielę Chrztu Pańskiego, pierwsza niedziela po święcie Trzech Króli.
Lub trzeci termin, drugiego lutego, święta Ofiarowania Pańskiego, znanego też jako Matki Bożej Gromnicznej.